Witam serdecznie. Nazywam się Ghennadi Veduta i w tym krótkim filmiku chcę Wam przedstawić zasadę 6 kroków. Ponieważ ja buduję biznes network marketing już od ponad 20 lat, budujemy to razem z małżonką, robimy to profesjonalnie, żyjemy z tego, jesteśmy top liderami, wyprodukowaliśmy wiele autorskich programów, pobiliśmy wiele rekordów. Natomiast ta zasada bardzo często jest nieumiejętnie stosowana albo w ogóle niestosowana i nierozumiana przez ludzi w tej branży. Co to jest zasada 6 kroków? Niektórzy być może nie wiedzą, że ona jest. A więc zadajmy sobie pytanie, kogo my szukamy w tym biznesie? Szukamy ludzi, którzy tak naprawdę mają w sobie zalążek lidera. Szukamy gotowców. Szukamy tych, których nie trzeba przerabiać, nie trzeba wmawiać, nie trzeba namawiać. Szukamy ludzi, którzy chcą. Szukamy tych, którzy szukają. I bardzo często tak, że kiedy my zrobimy obserwację swojego otoczenia, ludzi, których znamy, stwierdzamy, że nie mamy wśród nich ludzi, którzy by nadawali się na kandydatów. Bardzo często myślimy, że tylko wyłącznie zimny rynek, czyli cold market, który my też uczymy, jak budować przez social media, przez Facebook. Zresztą zapiszcie się na nasze szkolenie, które niedługo będziemy robić w Polsce, jak nie znając nikogo albo nie mając w swoim otoczeniu ludzi, których wy uważacie, że nie nadają się do biznesu, wybudować biznes całkowicie z nową grupą ludzi, tak zwany cold market, przez Facebook, Instagram i inne social media. Zresztą my to robimy w tej chwili od wielu, wielu miesięcy, od wielu lat. Natomiast chcę Wam zaznaczyć, niezależnie czy to jest zimny rynek, czy to jest rynek ciepłych, czy gorących kontaktów, ta zasada wszędzie działa. A więc załóżmy, że Ty znalazłeś jedną osobę wśród swoich znajomych, nieznajomych, nieważne. Załóżmy, to jest Jan Kowalski. Ten człowiek został podłączony do Twojego biznesu, został Twoim partnerem, natomiast widzisz, że on niespecjalnie się rusza, coś tam robi, ale to nie jest do końca ten, którego szukasz. Nie jest to ten mega lider. Nie skreśla Jana Kowalskiego z jednego powodu. Skoro poświęciłeś mu swój czas, skoro już jest w Twoim zespole, zrób wszystko, żeby on wyprowadził Ciebie na osobę, która jest o jeden stopień lepsza. Ja nie mówię o ludzkie jakieś cechy, tylko chodzi o cechy biznesowe. Bardziej zorganizowana, bardziej nauczalna i lepiej działa w zespole. I tą osobą może być Paweł Nowak, kolega Jana Kowalskiego. Tak naprawdę Paweł będzie w Twojej drugiej linii, ale to nie jest ważne. Jeżeli w Twojej firmie jest dobrze skonstruowany plan marketingu, to będziesz szukał swoich tak naprawdę właściwych liderów, perełki, diamenty w głębokości. Wiecie o tym. Zasada biznesu MLM jest prosta. Buduj w głąb, buduj przyjaźń i na głębokości dopiero znajdziesz właściwe diamenty, właściwe skarby. A więc Paweł Nowak też nie jest do końca tą osobą, którym ty szukałaś. Ale dzięki temu, że Paweł Nowak zna Piotra Twardego, twardziel być może jego charakter, ale ma takie nazwisko. Piotr Twardy, on jest człowiekiem, który ma zupełnie inne otoczenie. I to jest bardzo ważna zasada. Krok numer 1. Poznałeś kogoś, kto po prostu chce. Może nie do końca się nadaje, ale już zrobił pierwszy krok i ty jak najszybciej wchodzisz w głębokość. To jest krok numer 2. Poznałaś Pawła Nowaka. On ma już lepsze otoczenie. Może jeszcze nie do końca to właściwe, którego szukasz. Ale Paweł Nowak poznał ciebie, wprowadzając do biznesu Piotra Twardego. Jak najszybciej należy schodzić w głębokość. Z każdym nowo pozyskanym partnerem. Niezależnie od tego, na ile jest dobry, na ile się zapowiada, na ile obiecuje, na ile wygląda, jak najszybciej schodź w głębokość i szukaj ludzi lepszych, bardziej zorganizowanych, bardziej zdecydowanych niż on. To jest już trzecia osoba. Trzeci krok. Na czwartym kroku masz perełkę. To jest Grażyna Skowronek. Wstaje wcześniej jak Skowronek, działa mocno, jest pełna energii, wszystko się zaczyna inaczej. Wiecie, nagle się pojawia w twoim zespole osoba i tak jakbyś światełko miał. To jest osoba, która sama organizuje biznes, działa niezależnie, jest dobrym liderem i ona jest magnesem, który przyciąga innych ludzi. Ona jeszcze być może nie jest tym właściwym, mocnym kozakiem, którego szukasz, ale jest już o wiele bliżej i to jest ten czwarty krok. Na piątym kroku jest Ola Gwiazda. To jest właściwa gwiazda. To jest osoba, która uwielbia scenę. To jest osoba, która buduje zespół. To jest osoba, która lubi uznanie. To jest osoba, która otacza się ludźmi sukcesu i sama jest taką osobą. I teraz uwaga. Szósty krok. To jest twój mega lider. Ponieważ Ola Gwiazda wprowadziła do biznesu człowieka ze swojego otoczenia, który akurat szukał tego, co ona mu zaproponowała. Czyli tego biznesu, który wspólnie budujecie. On jest gdzieś w głębokości. On jest twoim szóstym pokoleniem. Ale to jest ten człowiek, którego ty szukałeś. Nie miałeś możliwości do niego dotrzeć bezpośrednio, bo jego nie znałeś. Być może mieszka w innym kraju, być może mówi w innym językiem. To nie ma znaczenia. To jest naukowo udowodnione, że stosując zasadę 6 kroków, na szóstym kroku znajdziesz osobę, maksimum na szóstym kroku, która będzie tą właściwą osobę. Naukowcy prowadzili badania i zadawali pytanie, na przykład, gdybym zadał pytanie, czy znasz Angelę Merkel, nie wiem, Baracka Obamy, kogokolwiek, bardzo znaną osobę, Morgan Freeman, mój ulubiony aktor. Powiesz, no nie, nie znam, tylko oglądam go w filmie. A ja mogę tobie udowodnić, że znasz, bo prawdopodobnie znasz kogoś, Kto zna jakiegoś aktora, kto zna jakiegoś reżysera, kto gdzieś na planie spotykał się z twórcą planów filmowych, innymi reżyserami, który zna być może kogoś, kto zna Morgana Freemana. Stuprocentowo. Nigdy nie przejdziesz więcej niż 6 kroków. Czasami to jest na czwartym, czasami na piątym, maksymalnie na szóstym kroku znajdziesz tą właściwą osobę. Więc jeżeli bierzesz się za budowanie biznesu MLM, pamiętaj, że nie zarabiają tu i nie stają się dużymi liderami tylko ci ludzie, którzy nie wystartowali, albo ci, którzy za wcześnie zrezygnowali. Być może na tym kroku. Mają za dużo ludzi kalibru, w żadnym przypadku nie chcę obrazić Pawła Nowaka, jeżeli mnie oglądasz. To chodzi po prostu o zbieżność nazwisk. Kalibru niejakiego. Coś tam robią, myślą, że dobrze, tak naprawdę nie mają liderskich zadatków, nie są zdyscyplinowani, szybko rezygnują i tak dalej. Jeżeli masz takich ludzi, którymi ty się otaczasz i stwierdzasz, że biznesu się nie da zbudować, prawdopodobnie nie zszedłeś w głębokość. My z moją małżonką parę lat temu pobiliśmy rekord w branży, gdzie mając 3 osoby w zespole, normalne, zwykłe osoby, które nie osiągały wielkich rezultatów poprzednio, zeszliśmy z nimi w głębokość i przez 12 miesięcy wybudowaliśmy grupę w 32 tysiące osób w 8 krajach z obrotem ponad 5 milionów dolarów, stosując zasadę 6 kroków. Bardzo szybko z Polski wyszliśmy na Czechy, Słowację, Węgry, Anglię i inne kraje, wschodnie, zachodnie. W tej chwili nasz zespół rozwija się w 45 krajach, dzięki czemu zasada 6 kroków plus technologia. A więc jeżeli nie wystartowało się jeszcze, nie wiesz jak to działa, zasubskrybuj nasz kanał, a poprowadzimy Ciebie krok po kroku i nauczymy Ciebie, jak właściwie budować ten biznes. Bo w tym biznesie stają się ludzie gwiazdami, jeżeli umiejętnie wychodzą na odpowiednich ludzi. Pozdrawiam serdecznie. Z Wami był Ghennadi Veduta z Orlando. Do zobaczenia.